Kurde, nie da rady. Widzowie, czy jest jakiś gigaznawca Konona i ma film? Jak się uaktywnia mu kurwa telefon, to się coś tam, tam sam się coś tam dzieje. To są kurwa nie mogę tego znaleźć, ogólnie była akcja, że ten Jacek nagrywał Konona na dworze, leżał telefon ekranem do góry i nagle sam się odblokował i włącza aplikacje różne. To normalnie było nagrane, ale musiałbym znaleźć konkretny odcinek, co jest ciężkie teraz. Sławeczek jeszcze tak ogarnął sobie temat, że widok z kamer był widoczny na laptopie, który musiał być, wiadomo, włączony i on miał do tego dostęp przez TeamViewera. TeamViewer był na telefonach Majora i Konona na lapku. Ale jaja. Co jeszcze raz taka akcja, yy, że telefon Konona sam się uaktywnił, sam odblokował i tam jakieś rzeczy się kurwa zaczęły same ruszać. No jest, telefon do przodu. Dobra, zobaczmy.
Mariusza porozmawiać
Że tu wtopa była.
za wiele.
Patrz na telefon, dobra, patrzę.
Nie będzie tak na palce pstryknięcia. Wiesz o tym?
Ja wiem o tym, to kosztuje.
Jakieś powiadomienie może przyszło.
Pieniążki nazbierać i tak dalej.
To jeszcze nic takiego.
I wtedy znowu się umówić na jaki dzień.
Ale zrobisz to, masz chęć taką?
O kurwa, co jest? Odblokował się.
Nie o to chodzi. Po twojej śmierci, nie daj Bóg kiedykolwiek, żeby nie poszło to dla miasta.
Coś, coś tam się rusza, no. Ty, odpaliła się jakaś
Czy, czy major
To będzie major.
aplikacja?
mógł tu mieszkać? Tak, o to chodzi.
To będzie major mieszkał.
No.
I powiem tak. Ale major musi spełnić
Dyktafon się włączył. Co jest, kurwa?
tę obietnicę, co będzie napisane w testamencie.
Włączył się dyktafon, odpalił i zminimalizował. <laughs> Jakie to jest porąbane. Czy to aparat był?
A co będzie w testamencie napisane? Przed wyjazdem, póki ja was zawiozę, to musisz mi powiedzieć.
Tak czy inaczej, coś się kurwa odpaliło, ale jaja. O! Jakaś aplikacja teraz?
To wtedy ja nagram. Ale major musi wysłuchać i musi obiecać, że to będzie czynić.
Aha.
Ja.
Bo jeżeli jedno przykazanie tylko złamie,
To patrzcie, cztery lata temu. Nikt nawet nie ogarnął. O, cztery lata temu typ znalazł. Ktoś grzebie w telefonie. Może to Janek. Sławuś grzebie zdalnie w telefonie. Dokładnie. Nie wiedziałem, że takie rzeczy można robić bez jaj. To jest chory człowiek. Ale jaja. Ale jaja. Pojebane. Takie akcje były na porządku dziennym. Sławek niby im pomagał, kupując im nowe telefony dotykowe, tylko nie mówił nikomu, że on wcześniej tam instalował właśnie TeamViewera. Każdy sprzęt najpierw szedł przez łapki Sławeczka. Ale porąbane.